Msza święta składa się z dwóch części: liturgii Słowa i liturgii Eucharystii. Gromadzimy się wokół Słowa, którym jest Chrystus, i słuchamy Go, a potem to Słowo staje się ciałem. Po obrzędach wstępnych, zakończonych kolektą, modlitwą wymienną, zależną od roku liturgicznego, od dnia, wierni siadają przy stole Słowa. Zasiądźmy i my, wpatrując się w obraz Biblia Vincentego van Gogha. Obraz, który będzie nam dzisiaj towarzyszył, bo będę mówił o Piśmie Świętym jako takim. Ten obraz Van Gogh namalował w 1885 roku. Miał już wtedy 32 lata. Był synem pastora i na początku pragnął iść w ślady ojca. Studiował teologię w Amsterdamie, ale to nie był jego żywioł, jego powołanie. Narzucił sobie bardzo wymagający tryb życia z najbiedniejszymi, ale nie wytrzymał go ani psychicznie, ani fizycznie. Ten obraz jest, jak interpretują niektórzy, próbą rozliczenia z jego przeszłością, ale również i ze zmarłym pół roku wcześniej ojcem, który był osobowością dominującą. Obraz zbudowany jest na bardzo prostej kompozycji z kilku barw. Wielka, uroczyście otwarta księga, ułożona równolegle do krawędzi stołu i na pierwszym planie maleńka, jak gdyby rzucona niechcący książeczka. Z jednej strony majestat i powaga, z drugiej przypadkowość. Z jednej strony otwartość, z drugiej zamknięcie. Ale jednocześnie w tej Biblii nie potrafimy przeczytać ani słowa, kolumny potraktowane są malarsko. Natomiast w książce możemy przeczytać autora i tytuł: Emile Zola, La joie de vivre, radość życia. Bohaterką jest Paulina, dziewczyna szlachetna, którą spotykają w życiu same nieszczęścia, a jednocześnie potrafi zachować jakąś wewnętrzną czystość i klarowność. I właśnie tytułową radość życia. Paulina jest ateistką. Ta książka napisana w 1963 roku to manifest Zoli i całego pokolenia szlachetnego życia bez Pana Boga. Wielu interpretuje ten obraz jako ilustrację przemian ideowych Van Gogha, który ostatecznie wybiera radość życia, wybiera Zolę. Ta książka jest łatwa do wzięcia z blatu stołu, ale kiedy wpatrzymy się w Biblię, zobaczymy, że na jednej z kolumn prawej, w górnej części, widać łacińską cyfrę 53, a wyżej tytuł tej księgi Izajasz. Zajrzyjmy więc do 53 rozdziału Izajasza. On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem. Jak ktoś przed kim się twarze zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści. A myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Pan zwalił na niego winy nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam dał się gnębić, a nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Po udręce i sądzie został usunięty. A któż się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego.
Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Ten tekst powstał w połowie VI wieku przed Chrystusem. Nazywany jest pieśnią sługi Jahwe, bo w perspektywie Nowego Testamentu objawia swój proroczy charakter umęczonego i ukrzyżowanego Mesjasza. To nam wywraca do góry nogami dotychczasową interpretację obrazu Van Gogha. Ten rozdział staje się kluczem do Biblii. Stary Testament staje się kluczem do Nowego Testamentu i tylko w nim odnajduje swój najgłębszy sens. Chciałbym przytoczyć wiersz Romana Brandstaettera, który jako młody chłopiec w Tarnowie uczył się czytania hebrajskiej Biblii. Jego dziadek, pobożny Żyd, kazał mu powtarzać zdanie po zdaniu. W końcu mały Brandstaetter zbuntował się. Dziadku, ale ja nic z tego nie rozumiem. <clears throat> Biblia była po hebrajsku. Roman mówił w domu w języku jidysz, w szkole po polsku. A dziadek mu na to: tu nie chodzi o to, żebyś rozumiał. Chodzi o to, żebyś pamiętał. Po latach Roman Brandstaetter, już jako katolik, napisze hymn do Biblii. Bądź pozdrowiona i pochwalona i błogosławiona, Biblio, stworzona przed stworzeniem, gdy nic jeszcze nie było stworzone, przed czasem, gdy czasu nie było, przed przestrzenią, gdy przestrzeni nie było, a Duch Boży unosił się nad szaleństwem i zamętem pustki. Księgo, do której codziennie wracam, coraz uboższy o świat i coraz bogatszy o Ciebie, o Ciebie, o Ciebie, kosmiczny monologu Boga. Na skrzyżowaniu niezliczonych czasów przeszłość, teraźniejszość i przyszłość są tylko ich znikomym odpryskiem. Pan wywiódł Cię ze swej pamięci na użytek ludzkiego umysłu, w miarę rozległego i w miarę ciasnego.
I według prawideł rządzących nieporadnością ludzką pomniejszył niewyrażalne do wymiarów wyrażalnych, niewidzialne do wymiarów widzialnych. I tam, gdzie i te wymiary okazały się niedostępne dla człowieka, stworzył symbole, podobieństwa, przypowieści i obrazy. I uczynił je służebnicami ludzkiej nieporadności, usiłującej wyrazić niewyrażalne. Głosie, głosie, widzialny głosie wyłaniający się spoza gór Moabu, wschodzący zza piasków pustyni, pierwszym wersetem Genesis Bereshit bara Elohim, świętym początkiem liter, zalążkiem zdań, rozdziałów i ksiąg, które w rytmie Bożego oddechu posuwają się równocześnie we wszystkich kierunkach, jak wóz chwalebnego tronu, gdy go na ziemi chaldejskiej, nad rzeką Kebar, ujrzał w zachwyceniu przerażony Ezechiel. O Biblio, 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 stolico Pana, wschodząca nad szaleństwem bezładu i przepaściami zamętu. Módl się za tych, którzy w Ciebie wierzą i za tych, którzy o Tobie wątpią. Módl się za tych, którzy Cię czytają i za tych, którzy nie umieją Cię czytać. Módl się za tych, którzy Cię wielbią i za tych, którzy na Ciebie plwają. Módl się za tych, którzy Cię znaleźli i za tych, którzy nie umieją Cię znaleźć. Módl się za tych, którzy żyć bez Ciebie nie mogą i za tych, którym nie jesteś potrzebna do życia. Módl się za tych, dla których jesteś prawdą i za tych, dla których jesteś zbiorem orientalnych baśni. Módl się za nami, Biblio, która trwać będziesz do końca czasów, aż w dniu ostatecznym, wyznaczonym i utwierdzonym, wrócisz za góry Moabu i za wydmy pustynne, tam, gdzie przebywałaś przed stworzeniem, gdy nic jeszcze nie było stworzone, do miejsca bez miejsca, do czasu bez czasu. Ty, pozdrowiona i pochwalona i błogosławiona, Księgo, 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 ocieniona przez Boga, Matko ukrzyżowanego Mesjasza.